Cześć, z tej strony Ola Uruszczak i jest mi miło powitać Cię w moim podcaście. Dziś zapraszam Cię na odcinek z relaksacją, a dokładniej z siawasaną, czyli jeżeli praktykujesz jogę, stajesz na macie, wykonujesz odpowiednie winiasy i ćwiczenia, to na koniec jest ten element relaksacji, który nazywa się właśnie siawasaną. Więc zapraszam Cię na sesję siawasany. Do siawasany warto ułożyć się na plecach w taki sposób, aby było Ci wygodnie, komfortowo, ciepło, a jednocześnie, żeby pozycja była symetryczna. Jeżeli potrzebujesz, możesz oczywiście wziąć sobie kocyk albo poduszkę pod głowę, pod szyję, jak również coś, co będzie podpierać Twoje kolana, jeżeli czujesz, że podwyższenie nóg będzie dobrze wpływać na Twoje dolne plecy. Zadbaj o to, aby było Ci komfortowo ciepło. No i na tych kilka minut, abyś mógł się rozluźnić, więc czy też byś mogła się rozluźnić, więc możesz się ułożyć na przykład na macie, na podłodze albo na kocyku, tak aby było Ci po prostu wygodnie. No i teraz, kiedy się mościsz, to ja podziękuję za dotychczasowe wsparcie. Jest mi przeogromnie miło, że zostajecie moimi patronkami i patronami. Dziękuję za słowa, które do mnie piszecie. No i proszę o dalsze wsparcie. Naprawdę, z punktu widzenia twórcy w sieci, czy też twórczyni w sieci, powiem Wam, że to jest bardzo, bardzo potrzebne, aby odbiorcy wspierali swoich ulubionych autorów, twórców. Także jeżeli możesz, to udostępnij informacje o moim podcaście, zasubskrybuj, polub. No a jeżeli możesz mnie też wesprzeć finansowo, to będę przeogromnie wdzięczna. To pozwala mi się roz- rozwijać i tworzyć jeszcze lepsze odcinki. Mam nadzieję, że jest Ci już wygodnie. Jeżeli tak, to zapraszam na sesję siawasany. Zamknij sobie oczy i pozwól na to, aby ciało zaczęło się rozluźniać tam, gdzie jesteś.
Początkowo może być tak, że ciało już zaczęło się rozluźniać i czujesz, że wypadałoby troszeczkę zmienić jego ułożenie, tak żeby jeszcze bardziej było Ci wygodnie i cała pozycja jak najbardziej sprzyjała rozluźnieniu. Więc zwróć uwagę na to, czy jest Ci wygodnie, jeśli chodzi o rozstaw nóg. Nogi warto troszeczkę oddalić od siebie, tak aby stopy mogły opadać na zewnątrz. Zwróć uwagę na ułożenie miednicy. Poczuj, jak są ułożone ręce. No i tutaj też yy, prosiłabym o to, aby dłonie odkręcić wnętrzami do sufitu, dlatego że wtedy barki mają taki kierunek otwierający, klatka piersiowa nie jest zamknięta, tylko otwarta. I barki jeszcze bardziej się rozluźniają. Głowa, jeżeli możesz, pozostaw ją centralnie ułożoną, także twarz spogląda na sufit, czy też właściwie w kierunku nieba. Ale jeżeli to nie jest dla Ciebie dobre ułożenie, bo tak napina się szyja, że od razu czujesz dyskomfort, to możesz sobie lekko skręcić głowę, także jedno ucho trochę bardziej opada w stronę ziemi. No i jeżeli uznasz, że jest Ci wygodnie, to postaraj się pozostać już nieruchomo, tak aby zbędny ruch nie wytrącał Ciebie z relaksacji, nie wytrącał Twojej uwagi, nie wyprowadzał jej na zewnątrz. I powolutku skieruj uwagę na tył swojego ciała i poczuj kontakt ciała z ziemią. Poczuj, jak Twoje ciało leży na ziemi, leży na ziemi i może odpoczywać. Poczuj tą stabilność, którą daje ziemia, to wsparcie, które daje ziemia, i pozwól sobie przez moment je odczuwać.
I przenieś teraz uwagę na swój brzuch i poczuj swój brzuch, okolice pępka. Poczuj górę brzucha i dół brzucha. I teraz jak twoja uwaga jest skierowana właśnie na brzuch, a jednocześnie spokojnie oddychasz, to może w pewnym momencie poczujesz, że z wdechem brzuch sam unosi się w górę, a z wydechem opada. Wdech, brzuch się unosi i z wydechem opada w dół. Wdech, brzuch się unosi w górę i z wydechem opada. I przez moment doświadczaj tego spokojnego unoszenia się brzucha. Wdech, góra i wydech w dół. Z wdechem brzuch się unosi i z wydechem opada w dół. I powolutku przenieś uwagę na swoje stopy. Poczuj, jak stopy leżą na ziemi, poczuj pięty wsparte na ziemi. Może poczujesz ciężar nóg, ciężar stóp. Pozwalaj stopom się rozluźniać. Niech stają się ciężkie i od stóp przenoś swoją uwagę w górę nóg, na łydki i golenie, rozluźniając je. Poczuj swoje kolana i rozluźnij. Przenieś uwagę na uda, rozluźnione przody ud i tyły ud. Całe nogi są ciężkie, rozluźnione i wysunięte z bioder.
I przenieś uwagę na swoją miednicę. Poczuj miednicę. Poczuj jej ciężar. Miednica opada w dół i rozluźniają się jednocześnie pośladki. Warstwa po warstwie rozluźniają się biodra. I to rozluźnienie płynie aż do wnętrza miednicy. I teraz powoli przenieś uwagę na swoje dolne plecy i od dołu kręgosłupa zacznij płynąć uwagą wzdłuż kręgosłupa aż do górnej jego części, pozwalając, aby stopniowo Twoja uwaga rozluźniała plecy. Poczuj, jak rozluźniają się dolne plecy od środka na zewnątrz. Rozluźniają się środkowe plecy, no i górne plecy. Miękka, rozluźniona okolica łopatek i barków. I rozluźnij też swoje dłonie. Poczuj, jak dłonie wspierają się na ziemi. Są ciężkie, a jednocześnie miękkie i rozluźnione. I to rozluźnienie płynie wzdłuż przedramion, do łokci, rozluźnione ramiona, a ręce przyjemnie opadają do ziemi. I teraz przenieś uwagę na szyję. Rozluźniona szyja, tył szyi i głowa. Poczuj, jak głowa jest wsparta, ma swój ciężar i może się przyjemnie rozluźniać. I na koniec przenieś uwagę na swoją twarz. Poczuj twarz. I może w momencie, jak kierujesz świadomość na swoją twarz, to ona też mięknie. Rysy się rozluźniają, a skóra płynie w dół, rozlewa się, jest zupełnie miękka.
I teraz pozwól na to, aby uwaga rozlała się po całym Twoim ciele i poczuj w całości, jak się czujesz. Jakie wrażenia przychodzą do Ciebie z ciała, jak się czuje Twój umysł, jak się w ogóle całościowo czujesz. I to jest taki moment, aby z otwartością przyjąć wszystko to, co do Ciebie przychodzi, bez oceniania tego, bez próby nazywania, nadawania jakichś etykiet, określeń. Przyjmuj cokolwiek do Ciebie przychodzi takie, jakim jest. I czasem w tym rozluźnieniu pojawia się taka przyjemna błogość, może jakieś inne uczucie, które wzbiera w sercu. Czasem to jest wdzięczność. Jeżeli tu teraz czujesz, że właśnie w sercu wzbiera jakieś uczucie, to pozwól na to, aby ono wybrzmiało. Jeżeli to wdzięczność, to może za tym idą jakieś słowa, które chcesz wypowiedzieć w myślach, podziękowania, na przykład sobie za coś. A może masz ochotę się teraz otulić ciepłym, miłym słowem, które płynie prosto z serca. Może masz ochotę wypowiedzieć do siebie, tak jak mówi się coś miłego do przyjaciela, przyjaciółki. Tak, aby otulić siebie na koniec ciepłym, miłym, przyjaznym uczuciem. Jeżeli masz ochotę, to teraz jest na to czas. Możesz w myślach powiedzieć sobie coś, co otuli cię niczym najcieplejsze, najczulsze ramiona kogoś najbliższego. Może to być kocham cię, lubię cię bardzo, jesteś wspaniałym człowiekiem. I daj sobie teraz czas na to, aby zobaczyć, czy jeszcze chcesz pobyć w tym rozluźnieniu ze sobą, z otwartością przyjmując to, co do ciebie przychodzi. Czy może już jest czas na zakończenie?
Jeżeli potrzebujesz jeszcze chwilkę poleżeć, to poleż, a jeżeli już czujesz, że to, co miało być przez Ciebie odczute, zostało, to wracaj powoli uwagą do świata zewnętrznego, niespiesznie wybudzając swoje zmysły, poruszając dłońmi, przeciągając się i budząc ciało i wracając uwagą do świata zewnętrznego. Daj sobie tyle czasu, ile potrzebujesz na spokojne zakończenie tej sesji. A ja dziękuję Ci bardzo za wspólną praktykę. Jestem dla Ciebie wsparciem, jeżeli potrzebujesz o czymś porozmawiać czy o coś zapytać, to pisz do mnie. Na ten moment życzę Ci wszystkiego dobrego. Dziękuję Ci bardzo i do następnego razu. Cześć!